Cześć wszystkim! Dzisiaj musimy porozmawiać o czymś, co dosłownie eksplodowało w polskim internecie w ciągu ostatnich godzin. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to przygotujcie się, bo to, co zaraz wam pokażę i opowiem, może całkowicie zmienić waszą perspektywę na jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w Polsce. Zanim jednak przejdziemy do sedna sprawy, koniecznie zostańcie do końca tego materiału, ponieważ szczegóły, które odkryłem, są absolutnie niesamowite i każdy powinien o tym wiedzieć. Dla tych z was, którzy dopiero dołączyli do naszej społeczności, mówimy dzisiaj o Jerzym Owsiaku, człowieku, który od dekad jest twarzą Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To postać, którą praktycznie każdy Polak zna, kojarzy z czerwonymi serduszkami, finałami zbiórek i milionami złotych przekazywanymi na cele charytatywne. Przez lata budował wizerunek osoby całkowicie oddanej pomaganiu dzieciom, ratowaniu życia, wyposażaniu szpitali w najnowocześniejszy sprzęt medyczny. Dla wielu jest ikoną, symbolem dobra, człowiekiem, który poświęcił swoje życie dla innych. Ale co by było, gdyby powiedziałem wam, że może być coś więcej pod powierzchnią tego starannie budowanego wizerunku? Co by było, gdyby informacje, które właśnie wypłynęły, rzuciły zupełnie nowe światło na całą tę historię? Nie mówię tutaj o teoriach spiskowych czy niepotwierdzonych plotkach. Mówię o konkretnym nagraniu, które pojawiło się w sieci i które ludzie masowo udostępniają, komentują i analizują w każdym możliwym miejscu. To nagranie, o którym mowa, rzekomo ujawnia fakty, które przez długi czas były skrzętnie ukrywane przed opinią publiczną. Widzowie, którzy je zobaczyli, opisują je jako szokujące, kontrowersyjne, a niektórzy wręcz mówią, że otwiera ono oczy na rzeczy, o których wcześniej nikt głośno nie mówił. W mediach społecznościowych aż kipią dyskusje. Jedni twierdzą, że to przełomowy moment, który zmieni wszystko, inni podchodzą do tego z rezerwą, czekając na weryfikację źródeł i dodatkowe dowody. Warto w tym momencie zadać sobie pytanie, dlaczego akurat teraz pojawiło się takie nagranie? Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to instytucja, która działa od ponad trzydziestu lat. Każdego stycznia miliony Polaków uczestniczą w finale, wpłacają pieniądze, kupują serduszka, biorą udział w aukcjach. Zbiórki osiągają zawrotne sumy, a sprzęt kupowany za te pieniądze trafia do szpitali w całej Polsce. Na papierze wszystko wygląda idealnie. Transparentność, szczegółowe raporty, listy zakupionego sprzętu publikowane dla wszystkich do wglądu. Ale jak to zwykle bywa, diabeł tkwi w szczegółach. Osoby, które udostępniają to nagranie, zwracają uwagę na kilka kluczowych kwestii. Po pierwsze, sposób zarządzania fundacją. Pytania o pensje, wynagrodzenia dla osób zarządzających, koszty administracyjne. Dla wielu darczyńców to oczywiste, że część pieniędzy musi iść na prowadzenie tak dużej organizacji, ale według niektórych analityków proporcje mogą budzić wątpliwości.
Po drugie, pojawiają się głosy o tym, że nie wszystkie decyzje dotyczące wydatkowania środków są tak transparentne, jak mogłoby się wydawać. Po trzecie, są kwestie natury osobistej, dotyczące samego Owsiaka, jego wypowiedzi, kontrowersji, w które był zamieszany przez lata, a które często były bagatelizowane lub szybko znikały z nagłówków gazet. To nagranie rzekomo zawiera fragmenty rozmów, dokumenty, a może nawet zeznania osób, które pracowały w strukturach fundacji lub miały z nią bezpośredni kontakt. Jeśli informacje tam zawarte okażą się prawdziwe, mogą one wywołać prawdziwą burzę w polskiej przestrzeni publicznej. Mówimy tutaj o potencjalnych implikacjach nie tylko dla samego Owsiaka, ale dla całej organizacji, dla milionów ludzi, którzy przez lata wspierali WOŚP, wierząc w szlachetność jej misji. Oczywiście musimy podchodzić do tego z odpowiednią dozą krytycyzmu. W dzisiejszych czasach łatwo jest zmontować nagranie, wyciąć wypowiedzi z kontekstu, sklecić materiał, który będzie wyglądał na sensacyjny, ale w rzeczywistości będzie manipulacją. Żyjemy w erze deepfake'ów, sztucznej inteligencji, która potrafi stworzyć audio i wideo nie do odróżnienia od prawdziwego. Dlatego tak ważne jest, żeby każdy z nas, zanim zacznie udostępniać takie materiały dalej, zastanowił się nad ich źródłem, wiarygodnością i poczekał na oficjalne stanowiska i weryfikację faktów. Ale niezależnie od tego, czy to konkretne nagranie okaże się autentyczne czy nie, sama sytuacja pokazuje coś niezwykle ważnego. Pokazuje, jak bardzo społeczeństwo jest spra prawdy, transparentności i odpowiedzialności ze strony osób publicznych i organizacji, które zbierają publiczne pieniądze. Przez lata Polacy wpłacali setki milionów złotych do puszek WOŚP. To ogromne pieniądze, to ogromne zaufanie. I ludzie mają prawo oczekiwać, że to zaufanie będzie szanowane na każdym kroku. Warto też zwrócić uwagę na kontekst czasowy. W ostatnich latach Owsiak wielokrotnie znajdował się w centrum kontrowersji. Były ostre wypowiedzi polityczne, konflikty z mediami, sytuacje, w których jego słowa lub działania wywoływały falę krytyki. Dla jednych był to dowód na jego autentyczność i odwagę cywilną, dla innych znak, że może przekraczać pewne granice. Polaryzacja wokół jego osoby była zawsze silna. Jedni gotowi byli bronić go za wszelką cenę, inni od lat czekali na moment, w którym będzie można podważyć jego wiarygodność. I teraz pojawia się to nagranie. Niezależnie od tego, kto je opublikował i jakie miał intencje, faktem jest, że trafiło ono na bardzo podatny grunt. Społeczeństwo jest podzielone, emocje są mocne, a ludzie szukają potwierdzenia swoich przekonań. Dla tych, którzy już wcześniej mieli wątpliwości, to nagranie może być tym ostatnim dowodem, którego potrzebowali. Dla tych, którzy wierzyli w Owsiaka bezgranicznie, to moment, w którym ich wiara zostaje wystawiona na próbę.
Co więc możemy zrobić jako odpowiedzialni odbiorcy mediów? Po pierwsze, nie dajmy się ponieść emocjom. To łatwe powiedzieć, trudne zrobić, szczególnie gdy tytuły krzyczą sensacją, a liczniki wyświetleń rosną w błyskawicznym tempie. Po drugie, szukajmy weryfikacji. Sprawdzajmy źródła, czytajmy analizy ekspertów, czekajmy na oficjalne oświadczenia. Po trzecie, pamiętajmy o zasadzie domniemania niewinności. Każdy, nawet osoba publiczna, nawet ktoś tak kontrowersyjny jak Owsiak, ma prawo do obrony i wyjaśnienia swojej wersji wydarzeń. Warto również zadać sobie pytanie o szerszy kontekst. Dlaczego w Polsce tak trudno jest prowadzić racjonalną debatę o organizacjach charytatywnych i osobach je zarządzających? Dlaczego każda krytyka jest natychmiast odbierana jako atak, a każda próba zadania trudnych pytań kończy się oskarżeniami o złą wolę? Zdrowe społeczeństwo obywatelskie potrzebuje przestrzeni na dialog, na zadawanie pytań, na transparentność i rozliczalność. Nie chodzi o to, żeby kogoś niszczyć, ale o to, żeby wszyscy działający w sferze publicznej wiedzieli, że są obserwowani i że będą musieli tłumaczyć się ze swoich decyzji. Jeśli przyjrzymy się innym krajom, zobaczymy, że organizacje charytatywne tam działające podlegają bardzo ścisłym regulacjom, audytom, kontrolom. To nie jest przejaw nieufności, to jest przejaw dojrzałości systemu. To właśnie dzięki takim mechanizmom darczyńcy mogą być pewni, że ich pieniądze idą tam, gdzie powinny. I może właśnie to nagranie, niezależnie od tego, co zawiera, będzie impulsem do tego, żeby w Polsce również zacząć poważniej traktować kwestię nadzoru nad organizacjami pożytku publicznego. Pamiętajmy też o ludziach, którzy przez lata pracowali jako wolontariusze W O Ś P. To tysiące, może nawet miliony osób, które w dobrej wierze, z czystych pobudek, poświęcały swój czas i energię, żeby pomagać. Dla nich ta sytuacja może być szczególnie trudna. Mogą czuć się zdradzeni, jeśli okaże się, że coś było nie tak. Albo mogą czuć się niesprawiedliwie atakowani, jeśli nagranie okaże się manipulacją. Tak czy inaczej, ich zaangażowanie było szczere i to powinniśmy szanować. Bardzo istotne jest również to, jak media będą relacjonować tę sprawę w najbliższych dniach i tygodniach. Czy zobaczymy rzetelne dziennikarstwo śledcze, które sprawdzi każdy fakt, przesłucha świadków, zweryfikuje dokumenty? Czy może będziemy świadkami taniej sensacji, nagłówków clickbaitowych i materiałów, które mają tylko generować wyświetlenia, nie dbając o prawdę? To będzie test dla polskich mediów i dla nas jako odbiorców. Musimy nagradzać swoją uwagą te źródła, które traktują nas poważnie i przedstawiają fakty, a nie emocje. Wracając do samego nagrania, jeśli rzeczywiście zawiera ono materiały, które mogą podważyć dotychczasowy wizerunek Owsiaka i W O Ś P, to musimy być przygotowani na różne scenariusze. Możliwe, że część zarzutów okaże się prawdziwa i będzie to wymagało poważnej dyskusji o przyszłości organizacji. Możliwe też, że wszystko zostanie wyjaśnione i okaże się, że nie ma żadnych nieprawidłowości. A może prawda będzie gdzieś pośrodku, jak to często bywa w skomplikowanych sprawach.
Niezależnie od wyniku, ta sytuacja pokazuje siłę internetu i mediów społecznościowych. Informacja, która jeszcze dekadę temu mogłaby nie dotrzeć do szerokiej publiczności, dzisiaj w ciągu godzin obiegnie cały kraj. To potężne narzędzie, które może służyć dobru, może demaskować nadużycia, może dawać głos tym, którzy wcześniej go nie mieli. Ale to też narzędzie, które może ranić, niszczyć i dezinformować. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy wszyscy, jako użytkownicy tych platform, działali odpowiedzialnie. Zakończę dzisiejszy materiał apelem. Obejrzyjcie to nagranie, jeśli chcecie. Przeczytajcie komentarze, opinie, analizy. Ale róbcie to z otwartym umysłem i krytycznym myśleniem. Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek mówił wam, co macie myśleć. Sprawdzajcie fakty, szukajcie różnych źródeł, czekajcie na rozwój sytuacji. To jest sprawa zbyt poważna, żeby traktować ją powierzchownie. Chodzi tutaj o zaufanie publiczne, o miliony złotych, o instytucję, która przez lata była częścią polskiej tożsamości. Zasługuje to na poważne potraktowanie i rzetelną analizę, nie na histerię i szybkie osądy.